W jednej wsi mieszkali sobie Szota i Suliko. Kochali się bardzo i pobrali. Któregoś dnia po ślubie Szota wysłali w komandirowkę, to znaczy w delegację. I powiedział on: kochanie, nie martw się, wrócę za 3 dni. Czekaj na mnie. Minęło 3 dni, czeka Suliko, nie ma Szota. Minęło 3 razy po 3 dni, czeka Suliko, nie ma Szota. Minęło 3 razy po 3 dni i 3 razy tyle. Czeka Suliko, nie ma go i nie ma. I wtedy zmartwiła się i wysłała ona telegramy do 100 przyjaciół w każdy region Gruzji i spytała się: koledzy drodzy, powiedzcie, czy jest u was Szota?
Nie chcesz tych butów? Ciucho przeleci przez obiektyw jeszcze i Olek się
Po czym otrzymała odpowiedź po kilku dni: nie martw się, Suliko, Szota jest u nas. Ona otrzymała 100 telegramów od wszystkich przyjaciół. Więc napijmy się wszyscy za naszych wiernych przyjaciół, którzy nigdy nie zdradzają nas w trudnych sytuacjach i zawsze są z nami.
Gaumardzos!
Gaumardzos! Gaumardzos!
Gruzja!
Gruzja! Assa Gruzja, Suliko! Assa Suliko!